I poprosimy wiceprzewodniczącego Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pana Sławomira Potapowicza.
Rozumiem, że panowie prezesi ustanowili pewien standard, więc jeśli państwo pozwolą, to na stojąco. pierwszego sierpnia to wyjątkowa data w historii naszego miasta. To też jest data, która dzięki wielu społecznikom, ale też i w szczególności powstańcom warszawskim ma w tej chwili także wymiar ogólnopolski. Pan prezydent Rafał Trzaskowski i panowie prezesi wspominali zresztą o wielu wydarzeniach, które towarzyszą tym uroczystościom. To są wydarzenia ogólnomiejskie, w których my jako Rada Miasta Stołecznego Warszawy staramy się uczestniczyć, ale też wiele, wiele wydarzeń, które mają wymiar dzielnicowy. Jako Rada Warszawy wpisujemy się też w ten kalendarz, organizując co roku uroczystą sesję Rady Miasta Stołecznego Warszawy, na której to sesji przyznajemy nagrody Miasta Stołecznego Warszawy powstańcom warszawskim, ale też wręczamy tytuł honorowego obywatela Miasta Stołecznego Warszawy. Natomiast warto pamiętać, że naszą troską jest dbanie o pamięć o Powstaniu Warszawskim, o powstańcach warszawskich, nie tylko w czasie rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Chcę też przypomnieć, że w ciągu całego roku my dbamy o, o naszych powstańców. Przypomnę chociażby, że przyznajemy na wniosek pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego praktycznie na każdej sesji Rady Miasta Stołecznego Warszawy nagrody dla powstańców. Przez ostatnie dwanaście miesięcy to było ponad sześć milionów trzysta tysięcy złotych. Dbamy także o to, aby zadbać o ich dobre samopoczucie, o programy kulturalno-społeczne, o Dom Powstańca i na to generujemy środki w wysokości ponad dwóch milionów złotych, a także zabezpieczamy środki na to, aby dbać o zdrowie naszych powstańców. W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy było to ponad milion dwieście tysięcy złotych, w tym na specjalny telefon Zdrowie Powstańca, za pomocą którego nasi powstańcy mogą się bezpośrednio kontaktować z asystentem, który umawia wizyty lekarskie. Widzicie więc Państwo, że to nie tylko w czasie obchodów wybuchu Powstania Warszawskiego, ale przez cały rok staramy się pamiętać o naszych bohaterach. Chcę też przyłączyć się do tego apelu, który skierowali do Polek i Polaków panowie prezesi, pan prezydent Rafał Trzaskowski, abyśmy pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej, aby cała Warszawa stanęła, aby cała Polska w sposób godny uhonorowała to oddanie ojczyźnie, oddanie wolności, oddanie Polsce i abyśmy o godzinie siedemnastej pierwszego sierpnia wszyscy się zatrzymali i w ten sposób uhonorowali bohaterstwo powstańców warszawskich. Bardzo dziękuję.